W promieniach na różowo zachodzącego słońca wracamy z kolejnej wyprawy na ryby. Tym razem nie do końca zależało nam na tym, aby ryby pojawiły się na naszych wędkach. Ważniejsze dla nas było to, aby pojawiły się one w obiektywie naszej podwodnej kamery. Czy tak się stało? Wszystko widoczne jest na tym filmie, do obejrzenia którego zapraszam. Na ryby z Markiem trzydzieści siedem. Przelewice pod wodą. Czy niżej?
A ja myślę, że niżej. Bo jeżeli tak dasz tak wysoko, to będą się non stop haczyć ten, ten, żyłka o to.
No tak, czyli, czyli niżej.
Niech chodzi im niżej, tym lepiej.
Mhm.
Poza tym będziemy... No wiesz, to też od dna trochę odstaje.
No właśnie.
I tak trzeba będzie skierować to w dno, bo tak jak wtedy robiliśmy, to był problem, nie?
Pytanie tylko, czy to się nie zanurzy w muł wszystko.
O, to sprawdzimy.
No tak.
O.
Tam biała.
Dobra, schować uszczelki. No i to o, najważniejsza zabawka. Super hiper kamera. Ciekawe, czy nie będzie parowało. Przy dzisiejszej pogodzie odpalam. Działa.
Nagrywasz?
Bateria na sto procent naładowana, wszystko działa teoretycznie.
No dobra, to musimy teraz...
Tylko teraz ustalmy, czy ona, jaki kąt. Taki chyba jest za mocny, nie?
Za mocny zdecydowanie, coś ty.
No, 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 no to spróbujemy.
Ja bym dał dużo mniejszy.
No to teraz zobaczymy, jak dużo. Tak?
No.
Czekaj, bo to jeszcze chciałem ustawić, bo ona się może kiwać tak. W tą stronę też trochę. Więc to też musi No nie wiem, popatrzmy, yy, wbij patyka. Albo postaw to, nie wiem, wystarczy to. Zobaczmy, wiesz co, czy, czy widać to? Jak daleko. Teraz widzę to w górnym części ekranu. Jak się, powiedzmy, od, teraz jest na środku. Teraz znika. To musi być... Musimy wiedzieć tak, maksymalnie można niecały metr od tego przy takim ustawieniu położyć, bo nie będziemy wiedzieć, co się dzieje, nie?
Mhm. Mhm.
Jeżeli dam wyżej, to tak, tu maksymalnie widzę w ekranie i tu tak, tak trzeba robić i metr kładziemy od tego.
Morski jastrząb nabiera kształtu.
Ale nasz by dali mocną, nie?
No.
Cicho, kurde. Ciekawe, czy on by na morzu dał radę w ogóle.
Coś ty.
No nie wiem, no wiesz. W sumie to zależy od tego, kto macha tymi wiosełkami, nie?
Niewiele, wiesz, jak nawet na jeziorze jak pływam nim i jest większa fala, to jest duży problem, naprawdę.
Jest fala. Bo ma miękkie dno i dlatego.
No.
Ty wiesz, że to jest ma certyfikat?
No jak?
I to morski.
No, morski.
Dobry.
Dobry.
To we, we dwóch wejdziecie do pontona?
Tak.
No to trzeba dopompowane.
To dwieście kilo nie wyciągnie.
Eee, nie wiem.
Damy radę.
No Marek trochę tam grubszy, no to to tam.
Ty! Chudy się odezwał.
Ale ja nie płynę.
Kurde, na tych karpiach się spasłeś już.
A.
<laughs>
Wszystko kosztuje, co?
Moje kuleczki w otulinie.
Mm. Spróbujemy.
Wiesz, co to jest zrobione?
Znaczy ja pokazywałeś mi ostatnio, to są te same?
Nie. To jest zupełnie inaczej robiona kulka. W środku, w środku jest normalna kulka, zagotowana, twarda.
Aha.
Na zewnątrz jest pokryta ciastem, które nie zostało zagotowane. Ono tutaj wyschło
Coś ala pelet się zrobił, nie?
No, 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 no i będzie puszczało.
i ono będzie, ono będzie smużyć.
Aha.
No.
Będzie smużyć idealnie do, do tej kulki. Nie tam tu, tu,
Nie, nie tam P V A obok, wiesz, coś, tylko
No, no, no.
tylko do samej kulki.
dosłownie kulka, tak jak, tak jak te cztery D, nie?
Tak, to cztery D. Od szewca, no.
Tylko że własnej roboty i bez żadnego tam kombinowania, bardzo prosto się robi. Robi się mniejszą kulkę tą główną, potem się oblepia. Zarąbiasty pomysł, zobaczymy, czy się sprawdzi.
Zobaczymy, no wiesz, może dzisiaj już się
Halo.
No.
potwierdzi, a jak nie, no to latem będziemy próbować.
Halo. Do widzenia. trzydzieści złotych.
Przyjechaliśmy dzisiaj mm, przetestować kamerkę podwodną, ale ja przy okazji sobie zarzucę swoje zestawy.
Na tym, na tym mniejszym stoliku, gdzie się na spławi w łapie, to tam jest za darmo i
E, na zestawie mam swoją kulkę, tą, ała, tą taką z otuliną smużącą. W środku jest normalna kulka ugotowana, na zewnątrz jest kulka, jest ciasto z tych samych kulek zrobione, wysuszone już po gotowaniu, po, po oklejeniu tej kulki.
Kręci teraz? Się kręci.
Cała idea polega na tym, żeby kulka, która jest na haczyku, smużyła, ściągała karpie idealnie do siebie, a nie w jakimś tam odległości do innego, do innego punktu na zestawie P V A zamieszczonego parę centymetrów dalej. Tu po prostu będzie smużyć to idealnie do samej kulki. Jakie będą efekty, zobaczymy w tym roku, a być może zobaczymy to już dzisiaj. Wszystko jest możliwe.
Tak z wyczuciem, leciutko, no. No, trochę.
Dobrze?
No chyba tak. No, dobrze, dobrze. Podciągnij tak do góry trochę. Wiesz, o co chodzi? Podbij do góry. O, tak wiesz, bo niekiedy w muł się wbija.
No już wiem. Już jest wyciągnięte.
I to i ci wyjdzie, nie?
Już jest wyciągnięte.
Bo jak tak nie masz pływaka, to...
Chyba dziura jest.
No, mówiłem, że dziura to nie, to nie może być tak, że...
Polej wodą będzie widać,
A pani kręci?
Tu jest.
O, i to tak kurde daje. No na psie to jest dupa.
No, ale wypłyniecie, to tam zacząć do, do tego, to nie, żeby tu nie stawić markera.
To znaczy trzeba dobrze dobić środkową, dobrze dobić środkową tą, ale się zrobiło, ja
Czekaj, taśmę zakleimy. No dokładnie.
Marek, Marek, do wypłynięcia starczy.
Ja wiem, ale zobacz, jakie dziursko.
No bo to jest słaby materiał, widzisz, no. To, to jest taki pont.
Mamy sprzętowe problemy, o których powiemy w dalszej części filmu. Chyba specjalnie te firmy produkujące sprzęt wędkarski nie będą zadowolone z tego, co się dzisiaj wydarzyło, bo antyreklamę zrobimy i to bardzo mocno.
Masz już? To jest nasze cudowne urządzenie do filmowania naszych wspaniałych ujęć podwodnych. Zresztą zobaczymy, czy w ogóle coś będzie widać w tej wodzie, bo jest bardzo nieprzejrzysta. Mamy jak zwykle, <laughs> tak jak mówi Marek, już problemy techniczne. Jednym z głównych problemów jest na przykład jakość wykonania markera, którym się dzisiaj posługujemy. Jest to wspaniały marker firmy Trapper, który już przy rozłożeniu, nawet nie przy pierwszym użyciu, po prostu zgubił część szczytową i trzeba było na sztywno ją umocować po prostu, o tak, żeby wszyscy widzieli, na taśmę montażową, bo inaczej po prostu się rozsypał. Ten kij, który tu jest, to jest tak na szybko wymyślone urządzenie, które będzie nam pokazywało, w którą stronę zwrócona jest kamera, jak będziemy ten marker układali pod wodą, żeby było nam wygodniej. I zamocowaliśmy do, dodatkowo takie chorągiewki, nazwijmy to, wskazujące, że po tej stronie powinna być kamerka, tu jest jej tył i tu jest kamera. Na razie wszystko to się pasuje, zobaczymy, jak sprawdzi się w użyciu.
Ech, cóż tu więcej mówić. Ostrzegam po prostu wszystkich przed kupowaniem y, markera, tego markera z firmy Trapper. Dodatkowo powiem tak, że oprócz tego, że gubi górną część, to przy pierwszym założeniu już na dzień dobry na dole mocowanie całego tej tyczki już się rozsypało. Także odradzam wszelkim kupno tego urządzenia. No, to chyba by było na tyle. Za chwilę będziemy zanurzać to wszystko pod wodę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj?
Starczy!
Sprawdzimy.
Nie ma co dalej wypływać tym gównem.
Trochę to płytko.
Może dobrze. Więcej światła będzie.
Może.
Teraz Marcin popłynie z zestawem i z e, takimi kulkami zanętowymi. Sypnie to wszystko w e, okolice kamery. Zobaczymy, czy kamera da radę to po prostu nam nagrać. A ja tylko powiem, że Sea, Seahawk, tak?
<laughs> Zatonął.
Seahawk, czyli to jest, zaraz, jaka to jest produkcja? Bo jak robimy, jak robimy reklamę, to, to zrobimy reklamę.
A wiesz co, nawet nie wiem. Jakiś, by, nie wiem, wynitek.
To jest polska firma. Potem uzupełnię tą informację. Po jednym roku użytkowania na szwie zrobiła się dziura. Na szwie. Także dzisiaj reklamujemy wszystkie firmy, które produkują e, szajs, sprzedają ten szajs i z tego żyją. Także mamy firmę Trapper kochaną i drugą firmę, która wyprodukowała ten ponton Seahawk, czyli jastrzębia morskiego. Ja również nie polecam tego pontonu, trzeba coś kupić porządnego. A teraz zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tylko czekaj, ja może bym ci dał to w jakimś pudełku?
No ja wezmę to, włożę do tego.
Aha, słusznie, dobra. Ja już tu rozluzuję to. Marcin popłynie teraz
Spróbuję to.
z zestawem i z kulkami. Zobaczymy, co się nagra.
Ciekawe, jak ja tu trafię.
Ja ci jeszcze puszczę luzem, nie będę tego naciągał, napinał. Bo ja wiem, że w takim wypadku, kiedy jest ponton praktycznie bez powietrza, to praktycznie nie można nawet nim sterować dobrze. A musisz bardzo powoli sobie podpłynąć, bo jak podpłyniesz szybciej, to po prostu ominiesz to. To Marcin, żyłkę masz na wiośle za, za ten, za, za, zamotaną.
Nie, okej.
No to ciekawe, czy trafiłeś.
Nie wiem.
Marker w wodzie razem z zestawem i kuleczkami, a ja, korzystając z chwili przerwy, wyjąłem swoją kulkę, tą, o której mówiłem, że jest powleczona taką otoczką smużącą. Zobaczcie, jak to się dzieje. To ciasto się po prostu rozpuszcza w wodzie, smuży i pracuje. Nie wiem, czy to widać, ale ono jest po prostu takie już rozpuszczone. Ta kulka w tym momencie smuży bardzo mocno. To tylko jest <coughs> kwestia tego, kiedy karp się na nią zdecyduje. Myślę, że pomysł dobry, warty tego, aby o nim mówić i aby go testować w przyszłości. Ja za chwilę jeszcze raz zarzucę zestaw, zobaczymy za jakąś godzinę, czy uda się ściągnąć karpia do tej kulki smużącej.
Klapy. A, tutaj tak szybko nie będą brały. Myszołów.
Włożyłem tą swoją kulkę do słoika z wodą. Zobaczcie, jak ona pracuje. Po piętnastu minutach mniej więcej. Woda się już zrobiła mętna, co widać. Także tak działa ten pomysł na oblepianie kulki tą e, tym ciastem, z którego kulki jest zrobione, i tworzenie takich, takich e, otoczek smużących. To jest pomysł na ten rok, na to, żeby karpie właśnie ściągać bezpośrednio do e, kulki proteinowej. A my cały czas czekamy na to, na obraz z kamery podwodnej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak kamerę wyjmiemy. Czy będzie coś widać, czy cokolwiek się tam nagra. Słońca jest dużo. Może chociaż trochę w tej mętnej wodzie będzie widać. Tego jeszcze na razie nie wiemy. O tym się dowiemy za jakąś godzinę. I potem będziemy wiedzieć, czy można w takich wodach mętnych wykorzystać tą kamerę, czy też trzeba będzie jechać na jezioro, które ma bardzo czystą wodę. A takich jezior jest tutaj też dosyć sporo, więc nie będzie problemu. Ale te pierwsze testy, pierwsze próby przeprowadzamy tu na łowisku w Przelewicach, żeby zobaczyć, żeby sprawdzić w takich najtrudniejszych warunkach ten sprzęt nagrywający. Sięgnął, udało mu się, dobra. Sygnalizator zapiszczał, a to znaczy, że marker, że marker pociągnął za żyłkę. No teraz Marcin wyciąga żyłkę z kamery, bo niestety tam się wszystko poplątało. No i zaraz będziemy wszystko wiedzieć. Będziemy wiedzieć, czy, czy cokolwiek w tej mętnej wodzie widać. Zobaczcie na koniec takie żywe akwarium z łowiska w Przelewicach. Aha, jeszcze na dodatek dodam, na koniec dodam, e, producent tego mojego pontonu, który po roku czasu używalności się rozszczelnił, to firma Intex, której nie pozdrawiam.